Protest rolników niespodziewanie przybrał formę ulicznej bitwy. Po godzinie czternastej rozpoczęła się skoordynowana akcja służby mundurowej. Funkcjonariusze użyli pałek, gazu łzawiącego, a nawet rzucali kostką brukową w manifestantów. Te zdjęcia jasno pokazują, która strona sprowokowała zajścia. Takie działania służyły jedynie zaognieniu i tak już napiętej sytuacji. Na warszawskich ulicach dochodziło do scen żywcem wyjętych ze stanu wojennego. Manifestanci zostali spacyfikowani przez policję w brutalny sposób. Nie brak dramatycznych relacji.
Tak mi na czapkę polali gazem, że, że straciłem przytomność i kuzyn mnie uratował i potem polewali mnie wodą, jakoś doszedłem do, do, do siebie.
Spójrzcie, co oni z nami robią. To jest koalicja trzynastego grudnia, kolorowe serduszka. Panie, które tańcowały w Sejmie, jakie to one będą dla kobiet przyjemne, super. One się naśmiewały, stały w oknie, palcem na nas pokazywały. Panie, które tańcowały w środę popielcową, gdzie byłyście, jak byłyśmy gazem polewane, wodą i pałkami? Gdzie my by, gdzie wy byłyście?
W sieci pojawiły się zdjęcia zamaskowanych ludzi wyrywających kostkę brukową. Takie obrazki przypominają lata dwa tysiące dwunasty dwa tysiące czternasty, kiedy policja zarządzana przez ekipę Donalda Tuska poprzez prowokatorów wszczynała zamieszki na marszach niepodległości.
Dlaczego marsz został zablokowany? Proszę powiedzieć tutaj panom reporterom, dlaczego marsz został zablokowany. Nie, proszę mnie nie dotykać.
Warszawska manifestacja jest elementem ogólnopolskiego protestu rolników. Na marszu pojawili się przedstawiciele wielu sektorów, dla których wprowadzenie Zielonego Ładu będzie równoznaczne z bankructwem.
No to je- jakby panu ktoś przyszedł i powiedział, pan ma cztery procent mieszkania nie użytkować. Jakby pan się zachował? By panu w mieszkaniu ktoś by zabronił korzystać z, z łazienki, o.
Jeżeli my zawiedziemy teraz rolników, to oni nas później zawiodą. Nie będziemy mieli co jeść. Czy ludzie tego nie rozumieją?
Mamy nie tylko problemy z Zielonym Ładem, z Niebieskim Ładem, ale z Departamentem Rybołówstwa, który nas y, wstrzymał nasze fundusze, nie możemy realizować się, podprowadził nas pod ścianę, gdzie nie mamy innego wyjścia.
Co mamy robić? Nie wiem, co mamy, co mamy produkować? Przestawiać się do miasta iść, że nas jest za dużo? W Unii, że tam jest mniej, to to im wystarczy, że nasza żywność jest dobra, to im szkodzi. To, to, to nas boli po prostu.
Na marsz do Warszawy miało przyjechać zdecydowanie więcej rolników z całej Polski. Miało, ponieważ policja skutecznie uniemożliwiła to, blokując drogi wokół stolicy. Wcześniej prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski i minister spraw wewnętrznych i administracji zablokowali przyjazd ciężkiego sprzętu rolniczego na protest, strasząc manifestantów mandatami nawet do pięciu tysięcy złotych oraz utratą prawa jazdy.